Dzień dobry Państwu, jestem Karol, mieszkam w Warszawie na Mokotowie. Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak
Dziadek Marian.
Lipce kośle.
Dziadek Marian. Karol, powiedz Kasia, Kasia. Dzień dobry, Michał. Kocham Dorotkę. Babcia Krysia, daj kluskę. No powiedz coś, Karolu. Ale jesteś leń w tej chwili, wiesz co?
Karol, powiedz Kasia. Kasia. Powiedz Kasia. Dzień dobry, Michał. Kocham Dorotkę. Dzień dobry, Michał. Babcia Krysia, daj kluskę.
Najciekawsze, że wiele zwrotów mówi, których nie rozumiem, bo są to prawdopodobnie albo zwroty z telewizji zasłyszane, ale nie wychwycił całości, tylko tak coś tam sobie pod nosem brzęczy, albo po prostu z rozmów. Kiedyś go chciałem uczyć haseł politycznych, ale mówi tak, a widzisz, teraz są konkursy ptaków gadających, mu się wysłałbyś krzyknął precz z Wałęsą albo coś takiego.
Babcia Krysia, daj kluskę. Dziadek Marian, daj kluskę. Kocham Dorotkę. Dzień dobry, Michał. Karol, powiedz Kasia, Kasia. Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak
Ma większy zakres słownictwa od gwarków, które z nim, no, ze względu na to, że jest papugą też mniejszą, mówi to ciszej. Kocham Dorotkę. Kocham Dorotkę.
Kocham Dorotkę.